Co chcesz? Tam odejść sąd? Nie, nasze, nasze dowództwo pojechało. I no, to znaczy, nie pojechali, ale zostawili broń. Powiedzieli, nie będziemy walczyli, nie pójdziemy na wojnę. Będą ich wymieniali. Jeśli ich wymienią, to zostaniemy odwiedzeni do domu. Jeśli, o ile zostaną wymienieni. Aha, tak to wygląda. Jeden z dowódców w ogóle spierdolił do Rosji. Ale w sensie o kogo ci chodzi z kierownictwa? Masz na myśli waszego dowództwa, dowódcę, czy kogo? Tak, tak, z naszych... No nie, kurwa. Dentysta? Nie słyszę. Dentysta? Tak, dentysta powiedział, że w ogóle nie pójdzie do, na wojnę. Powiedział, że ma problem z sercem. A, serce. Czy młody jest dla serca? No. Widzisz, jak... Takie sprawy. A u ciebie też serce przecież masz problemy. Ktoś jeszcze ma jakieś inne problemy. No dobra, jak, to, jak tak to wygląda, to niech wygląda, no Boże. To przynajmniej do domu szybciej przyjedziesz. Tylko tam nigdzie nie idź tam sam, nic nie, nie rób. Nie? Nie, co? Nie, no co ty? Jak będą wywodzili do domu, to lepiej pojadę do domu, a tam już nie wrócę, chuja. Nigdzie nie, jest, nie jesteśmy, nie liczą nas, nigdzie. Uwierz mi, nigdzie nas nie liczą, w sensie nigdzie nie, jest, nie jesteśmy uwzględnieni. Jak powiedział nam dowódca strzelców, że jesteśmy tu mięsem. Jest, musimy tutaj, jesteśmy manewrem, który odwraca uwagę na siebie. Nawet w Rosji nie jesteśmy zadokumentowani, że tu znajdujemy się. Ja pierdolę.